W tej chwili na miejsce zdarzenia są dysponowane trzy zastępy techniczne. Ciężki samochód techniczny podjeżdża od strony lewej, jest to samochód z obsadą trzech ratowników. Z drugiej strony podjeżdża samochód GLBT, czyli jest to gaśniczno-techniczny samochód z obsadą pięcioosobową oraz ciężki samochód ratownictwa drogowego, tak zwany Mega City. Ratownicy w pierwszym momencie starają się ustalić, co się stało. Jest tak zwane rozpoznanie i wtedy zapadają decyzje, jakie działania zostają podjęte. W tym momencie widzimy ratowników, którzy z specjalnymi zestawami medycznymi, tak zwanymi torbami PSPR-1, które w tej chwili w zasadzie można powiedzieć, że są już w standardzie wyposażenia praktycznie każdego technicznego, będą starali się udzielić pomocy medycznej. Każdy z kandydatów, który w cyklu szkoleniowym uczestniczył tutaj na Zamczysku, zdał egzamin ratownictwa. W tej chwili możemy powiedzieć, że są to osoby przygotowane do udzielania tej pomocy medycznej. Jednocześnie widzimy strażaków zabezpieczonych aparatami dróg oddechowych, którzy będą zabezpieczali miejsce działań od strony gaśniczej. W takich zdarzeniach zawsze istnieje ryzyko wycieku paliwa i powstania zagrożenia pożarowego. Dlatego też widzimy strażaków, którzy się przygotowują, są gotowi do ewentualnego natychmiastowego podania wody. Przy naczepie widzimy, jak zostaje sprawiany zestaw hydrauliczny. Jest to rozpieracz hydrauliczny, przy pomocy którego ratownicy będą starali się odciągnąć uszkodzony pojazd od naczepy. Gdyby była konieczność uniesienia pojazdu, a ten pojazd przeszkadzał, on musi zostać odczepiony. Również widzicie Państwo z drugiej strony sprawiony już zestaw poduszek pneumatycznych. Ta poduszka akurat, która w tej chwili jest podłożona pod tylną oś, ma udźwig 70 kilku ton. Zostaje uniesiona tylna oś naczepy i noga ratownika, która była pod, przepraszam, noga poszkodowanego, która była pod kołem, zostaje uwolniona. W tej chwili mogą już ratownicy wyciągnąć osobę poszkodowaną.
Jest to robione również bardzo starannie, tak żeby osoby poszkodowane nie były narażone na dodatkowe obrażenia. Także ratownicy starają się bardzo precyzyjnie wykonać wszystkie czynności. Założenie jest następujące, że obydwaj poszkodowani mają uszkodzone kończyny. W tej chwili następuje usztywnienie nóg. Tutaj w wypadku poszkodowanego, który jest na trawie, widzicie również Państwo zastosowaną tlenoterapię, czyli jest cały czas podawany tlen. Poszkodowany ma ustabilizowany kotowia. W tym wypadku funkcje ratowników też będą pełnili kandydaci. Także bardzo często jest tak, że właśnie na miejscu zdarzenia współdziałają różne służby, policja, pogotowie, straż miejska. Mamy dodatkowych ratowników. Poszkodowany jest na desce, zostaje okryty tak zwaną folią życia, która ma zapewnić odpowiednią temperaturę poszkodowanemu. Zostaje odpowiednio ułożony na desce, przymocowany pasami. W drugim wypadku działania są bardzo podobne. Też zostaje poszkodowany ułożony na desce ratowniczej. Został ustabilizowany kręgosłup szyjny przy pomocy kołnierza. Specjalne boczne stabilizujące poduszki zostały założone. Może jeszcze